Właśnie minęło 15 lat, odkąd Polska stała się członkiem Unii Europejskiej. Jednak wciąż przewija się pytanie, czy to dobrze wykorzystane 15 lat. Patrząc z perspektywy Podlasia, które pozostawało w tyle za innymi regionami w kraju, członkostwo w Unii Europejskiej opłaciło się. Nasz region zaczął nadrabiać zapóźnienia. To w dużej mierze zasługa unijnych środków, z których skorzystały samorządy, szpitale, przedsiębiorcy, szkoły, kluby sportowe, transport zbiorowy, aktywiści społeczni, można powiedzieć cała masa instytucji oraz podmiotów gospodarczych i społecznych. To, co rzuca się najbardziej w oczy, to rozbudowana sieć dróg. Ich wciąż jest za mało, ale konsekwentnie są realizowane. Jeszcze 2 lata temu dojazd do położonego niedaleko Białegostoku Suraża był drogą przez mękę. Dziś wiedzie prawie pod Suraż nowa i bezpieczna droga. Został jeszcze fragment do ukończenia, jednak większa część trasy jest już oddana do użytku i jedzie się po niej przyjemnie. To tylko jeden z przykładów inwestycji, który był możliwy dzięki funduszom unijnym. Jak mówi Joanna Sarosik, dyrektor Departamentu Rozwoju Regionalnego Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego, inwestycje zrealizowane z unijnych środków są wszędzie.
Inwestycje finansowane z środków Unii Europejskiej otaczają nas dookoła. To są zarówno drogi, po których się poruszamy, i autobusy, którymi jeździmy, to są różnego rodzaju bulwary, i różnego rodzaju muzea, szpitale, więc fundusze otaczają nas zewsząd. To także są różnego rodzaju projekty miękkie, a więc różnego rodzaju programy nauczania dla naszych dzieci, dla osób dorosłych. To są studia podyplomowe, które finansujemy, to są programy dotyczące przekwalifikowania się, to też są różnego rodzaju projekty dotyczące bycia aktywnym w życiu społecznym.
W wielu miejscach widać tablice i tabliczki informujące o tym, że coś zostało zrealizowane z funduszy europejskich. Tak jest m.in. w przypadku Białostockiego Parku Naukowo-Technologicznego, choć to przecież nie jedyne miejsce z taką informacją. Z unijnych środków modernizowane są połączenia kolejowe, finansowany jest zakup autobusów, budują się drogi dla rowerów. Korzystają także przedsiębiorstwa. Jedną z takich firm jest spółka AC, która otrzymała środki na rozwój potencjału badawczego, co z kolei przełożyło się na innowacyjność. Dziś firma rozbudowuje się dynamicznie. Zresztą tę firmę oraz inne podmioty, które były beneficjentami funduszy europejskich, będzie można spotkać 12 maja w skansenie pod Białymstokiem. Przygotowano szereg atrakcji, które będą dostępne już nawet od 10 maja i przy okazji dowiedzieć się, czym są i jak działają fundusze europejskie.
Dni otwarte są dla wszystkich, dlatego że wszyscy namacalnie odczuwamy wpływ funduszy, więc to zarówno i dla dzieci, i dla osób dorosłych, ale także dla biznesmenów, którzy może chcą zainwestować w swoją firmę, poszerzyć na przykład park maszynowy i chcieliby uzyskać dofinansowanie, ale także przedstawiciele różnego rodzaju instytucji, którzy zastanawiają się nad ich rozwojem, doposażeniem.
Szczegóły pikniku rodzinnego z otwartymi dniami funduszy europejskich znajdują się na stronie rpo.wrotapodlasia.pl. Warto przyjść lub przyjechać całymi rodzinami, bo oprócz atrakcji udzielane będą szczegółowe informacje na temat możliwości skorzystania z dofinansowania w najróżniejszych dziedzinach.